Witajcie na stoisku Mactronica MSPO 2023 w Kielcach. Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Chcielibyśmy Wam pokazać rzeczy nowe, nowości, które pokazujemy w chwili obecnej tutaj na naszym stoisku. Pokazywaliśmy już wcześniej na arenie europejskiej, a w chwili obecnej pokazujemy tu u nas w kraju. Chciałbym zaprezentować następcę naszego T-Force'a HP, który jest znany szczególnie w pododdziałach kontrterrorystycznych oraz w wojsku. W chwili obecnej zrobiliśmy pewną modernizację, pomniejszyliśmy tą latareczkę, dodaliśmy więcej lumenów, czyli zwiększyliśmy jej moc świetlną, bo ma w chwili obecnej 2020 lumenów, co jest bardzo solidnym i porządnym światłem pożądanym przez operatorów na różnego rodzaju pododdziałach specjalnych. Dodatkowo, jak widać, możemy w tej latarce zamontować wyłącznik żelowy. Jest uchwyt na szynę RIS lub na M-Locka, więc to jest takie dodatkowe rozwiązanie. Ale pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę, ponieważ ta latarka pierwotnie została zaprojektowana jako latarka tak zwana EDC. Proszę bardzo, wygodna kabura i mamy tą latareczkę w ręku. Możemy ją używać każdego dnia i to jest bardzo fajne, to jest wygodne. Więc co najważniejsze, jako EDC w domu i jako latarka na broń z dodatkowym wyposażeniem. A teraz chodźcie dalej, pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Nieco zmodernizowaliśmy naszego Storma pod kątem uchwytu montażowego, który pozwala montować na hełmie naszą latarkę Storm, którą pewnie znacie z M4 Stacka, która miała premierę w zeszłym roku, ale tu u nas w Polsce po raz pierwszy jest pokazywana właśnie z tym rodzajem uchwytu, który pozwala zamontować to do hełmu, nie tylko na siatkę, ale mamy też hełmy, które tej siatki nie mają. Spójrzcie, jak to się solidnie trzyma. Najprostszy test, więc robi robotę. Uchwyt jest bardzo solidny, co najważniejsze, trzyma się bardzo sztywno na samym hełmie, dzięki czemu latarki możemy skierować tam, gdzie nam jest potrzeba roboty, tej pracy tej latarki. Rozwiązanie bardzo solidne, polecam i rekomenduję. A teraz chodźcie, pokażę Wam inną ciekawostkę. To, co możemy wykonywać w domu, wykorzystywać w domu, w garażu, na działce, w domu lub dla służb w miejscach pracy, w miejscach akcji. To jest Dual Beam, nasze nowe oświetlenie. Jak widzicie, głowice są ruchome, świeci 120 diod z mocą 4,5 tysiąca lumenów. To jest porządna moc już, robi to robotę. Więc w działaniach operacyjnych, nawet jeżeli mamy miejsce akcji, miejsce zdarzenia, możemy ją sobie ustawić w dowolnym miejscu. W tym przypadku mamy ustawione to na stojaku, ale możemy to zdjąć, zaczepić również za pomocą specjalnego uchwytu bezpośrednio na drzwi lub mamy przystosowany uchwyt magnetyczny, który pozwala to przyczepić do karoserii samochodu i nawet może robić zaszperacz. Ciekawostka, uwaga. Proszę bardzo, mamy akumulator, który ma tutaj indykator, który pokazuje poziom naładowania i może służyć jednocześnie jako powerbank, więc jest to bardzo ciekawe rozwiązanie. Ale powerbank używajmy to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy, że tak powiem, ostatnie źródło energii. Normalnie na co dzień wykorzystujmy to bezpośrednio w bardzo prosty sposób. Jak widać, nie potrzebuję żadnych narzędzi, żeby to zmontować, demontować. Wygodniej się przenosi. Mamy dodatkowy indykator, który pokazuje tutaj poziom naładowania akumulatora, co widać. Polecam i rekomenduję to przede wszystkim dla służb i nie tylko. Odwiedźcie naszą stronę i subskrybujcie kanał. Pozdrawiam serdecznie.